Top pięć celebrytów, którym sława i pieniądze nie uderzyły go głowy. pięć. Joaquin Phoenix. Aktor z Jokera żyje bardzo skromnie. Wynajmuje mieszkanie zamiast kupować dom, jeździ rowerem i unika luksusowych samochodów. Wspiera ochronę zwierząt i inicjatywy ekologiczne, pokazując, że sława nie wymaga przepychu. cztery. Emma Watson. Znana z Harry'ego Pottera, aktorka mieszka w skromnym domu i korzysta z transportu publicznego. Angażuje się w projekty charytatywne i edukacyjne, prowadząc zwyczajne życie bliskie normalnym ludziom. trzy. Kristen Bell i Dax Shepard. Para aktorów mieszka w zwykłym domu pod Los Angeles i nie eksponuje luksusu. Codziennie robi zakupy w lokalnych sklepach, spędza czas z dziećmi i prowadzi życie bliższe przeciętnemu człowiekowi niż większości gwiazd. dwa. Mark Zuckerberg. Pomimo miliardów na koncie, C E O Facebooka nosi proste ubrania, jeździ samochodem średniej klasy i mieszka w skromnym domu. Angażuje się w codzienne projekty charytatywne, nie eksponując swojego majątku. jeden. Chris Evans. Aktor z roli Kapitana Ameryki wynajmuje mieszkanie, jeździ zwykłym samochodem i unika przepychu Hollywood. Często pomaga innym i stawia normalne życie ponad luksus i sławę.